To Hania właśnie wróciła z wakacji i już wie, że jej wakacje trwały tylko trzy tygodnie. Czeka ją nowa wakacyjna praca, sprzątaczka, bo jako opiekunka, no cóż, nie wyszło.
Jesteś okropną opiekunką!
Jej prywatność zostanie brutalnie zdeptana przez trójkę młodocianych szpiegów.
Patrz, to chłopak Hani. Chłopak Hani? Ale brzydal.
Oh my god! Finally jesteśmy w domu!
W tym czasie Amelka, jej siostra, świętuje dostanie się do liceum.
Halo?
Amelka, cześć! Mam dla ciebie wiadomość. Dostałaś się do twojego wymarzonego liceum.
Serio, mamo?
Robiąc sobie pazurki i mówiąc jetlag przy każdej okazji. O, co, lepiej się czujesz? Pomożesz mi?
Nie, mamo, mam jetlaga, sorry.
To jej nowe ulubione słowo po wakacyjnym kursie angielskiego i chyba jedyne, które wyniosła z lekcji angielskiego.
No, dziewczyny, chciałabym się z wami spotkać strasznie, no ale no, mam jetlaga, sorry.
Dzisiejszy odcinek to smutna historia Hani i Amelki, która wygrała życie. Historia oparta na faktach. Powroty z wakacji bywają trudne. Szczególnie gdy po wejściu do pokoju zastajesz totalny chaos. Ale bywają też radosne, zwłaszcza gdy właśnie dostałaś się do wybranego przez siebie liceum.
Się cieszę, że dostałam się do tego liceum, tak mi to poprawiło humor, a w ogóle to już z tą nową klasą, z którą będę chodziła do liceum, umówiłam się na spotkanie, więc się wszyscy poznamy przed, jakby przed wrześniem. Mega się cieszę.
Trzy tygodnie nieobecności wystarczą, żeby człowiek zapomniał.
Ale przecież ja to wszystko sprzątałam chyba, zanim wyjechałam.
Czy ten bałagan zrobił sam, czy może ktoś go zorganizował za niego. Ale jedno jest pewne, wakacje się skończyły, przynajmniej dla jednej z sióstr. Haniu, dla ciebie wakacje się już skończyły.
Oh, czekaj, a ty już w ogóle zdasz do trzeciej klasy? Już nie pamiętam. A w tym roku to to będzie twoje trzecie, drugie liceum? Już się pogubiłam w tych obliczeniach.
Może wiesz co, idź się prześpij, bo masz jetlaga.
No bo cię z tego ostatniego wywalili, co nie?
Nie twój interes.
W takiej sytuacji postanawiasz wszystko poukładać i wziąć się za siebie. Najpierw ogarniasz bałagan fizyczny, bo z tym w głowie to jeszcze chwilka.
Mawiają, że gdy życie daje ci cytryny, zrób z nich lemoniadę. Ja dostałam od życia cytrynę i prysnęłam nią sobie prosto w oko. Czyli historia o tym, jak spędzam wakacje w domu. Generalne porządki to takie, gdzie czyści się dosłownie wszystko.
Prawdziwy, najprawdziwszy.
Pierwszej klasy bałagan.
Nawet klimatyzator, ale myślę, że inne słowa niż te od Magdy Gessler lepiej nie oddadzą stanu tego urządzenia. Niestety to nie jest jeszcze szczęśliwe zakończenie tej historii, bo najgorsze dopiero przede mną.
Ale właśnie wtedy pojawia się on, młodszy brat, który najwidoczniej zapomniał, że siostra wróciła z wakacji. Jak ninja w skarpetkach zakrada się do pokoju, otwiera szafkę i zaczyna swoje ulubione hobby.
Kacper! Co ty tu robisz, przepraszam bardzo?
To ty już wróciłaś? Hehehe, to ja już pójdę.
O ty mały... No, zaczekaj! To ty tu zrobiłeś taki bałagan? Specjalnie jak wyjeżdżałam, zostawiłam porządek, żeby wrócić do czystego pokoju, a pierwsze co robię po powrocie, to sprzątać, bo ktoś mi tu syf zostawił.
No to już sobie może pójdę.
Nie, nie pójdziesz sobie. Jak nie ty zrobiłeś ten bałagan, to niby kto? Twoje rodzeństwo cioteczne?
O nie, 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 nie. Ja jej powiedziałem tak. Nie! Nie można iść do pokoju dziewczyn, jak ich nie ma.
Jakoś ci nie wierzę, ale już sobie idź i daj mi spokój. I więcej mi tu nie grzeb.
Dobra, dobra. <laughs> Tu działamy! Ja wiem, gdzie Hania chowa kasę. Nuda je. Ja idę szukać szminek. Wow, ale kosmetyków.
Tu nic nie ma, Kacper.
Zawsze miała tu kasę.
Nawet w moich kosmetykach grzebał?
Nie, nie ma tej kasy.
No nie ma.
Chyba wiem. Gdzie? Tutaj mówię wam, ma kasę. Nie ma tej kasy, ale jest coś innego.
Co tu robi to zdjęcie?
Patrz, to chłopak Hani. Chłopak Hani? Ale brzydal.
No brzyda, nuda.
No, brzydal.
Mamo! Ktoś mi pootwierał wszystkie kosmetyki i wyschły.
Co się stało? No niby kto to miał zrobić?
No nie wiem, Kacper.
No proszę cię, Kacper nie ma co robić, tylko twoich kosmetyków używasz. Proszę cię, daj spokój.
No a kto niby inny?
No nie ja.
Grzebał w mojej szafie z ubraniami.
Przecież Kacper nie potrzebuje niczego z twojej szafy. Daj spokój.
Ale ktoś chodzi w moich butach, tych na obcasie, i uważam, że powinnaś go za to ochrzanić, bo gdyby coś mu się stało, gdyby w nich spadł ze schodów na przykład. A może dzieciaki przyjechały tutaj i postanowili, że wszyscy pójdą do mojego pokoju na górę, nie wiem, coś tam porobią.
Byli krótko, interesowało ich tylko granie, a nie twój pokój. A pewnie nie posprzątałaś i zapomniałaś o tym i teraz jesteś zdziwiona.
Na pewno posprzątałam i jestem zdziwiona, bo ktoś mi grzebał w pokoju.
Wszystkie tropy prowadzą do Kacpra i jego ciotecznego rodzeństwa. Ale klasycznie nikt nikogo za rękę nie złapał. Czas zabrać się za trudniejsze tematy.
Ale zobacz, mamo, ta jest fajna.
Ale widzisz, ile to kosztuje. Nie stać mnie na to, żeby cię wysłać. Czesne jest masakryczne, chyba że sobie zarobisz wakacje.
Ale jest jeszcze ta.
Znajdziesz pracę, nie ma problemu. Co może robić szesnastolatka? Tym bardziej taka, która ma młodszego brata i całkiem spore doświadczenie w opiece nad nim. Logiczne, zostać opiekunką. Teoria piękna, ale praktyka.
Okej, więc mi teraz daj te cukierki, co masz z Stanów Zjednoczonych.
Nie.
Tak, dasz mi te cukierki.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak, bo nie będę oddychał.
Kacper, no dobra!
Wiedziałam, że się dogadamy.
Kolejne zajęcie, sprzątaczka. Brzmi banalnie? Nie dla Hani. Bo to nie chodzi o zwykły kurz czy porozrzucane skarpetki.
Uj. Oby był zdechły, oby był zdechły.
Tu w grę wchodziły rzeczy poważne. Pajęczyny z historią, pająki z osobowością i zakamarki, które pamiętały jeszcze czasy pierwszej klasy podstawówki. To dawne mieszkanie Hani. Teraz wraca tu tylko na chwilę, z mopem w dłoni i mamą u boku. To taki praktyczny trening, zanim zacznie się sprzątanie na serio. Już nie w ramach obowiązku domowego, tylko prawdziwej pracy.
Mamo, ja to muszę jeszcze myć.
Musisz, widzisz, ile jest roboty.
Ale mamo, czemu Amelka nam nie może pomóc? By było szybciej.
Amelka poszła sobie zrobić paznokcie.
Paznokcie?
No to...
Mamo! Czyli ona sobie robi paznokcie, a ja tutaj muszę zasuwać?
O Jezu, Haniu, ona ma nową szkołę, nowych znajomych, no po prostu chciała wyglądać lepiej, żeby się dobrze czuć. No przestań.
I ja też mam na przykład nową szkołę, a i tak muszę tutaj sprzątać.
Haniu, to, że cię wylali z twojej szkoły, to jest inna kwestia i do tego teraz nie wracamy. Sprzątaj. Po kilku godzinach Hania wiedziała jedno. Sprzątanie też nie jest dla niej, bo mopem można ogarnąć kurz, ale na pająki już nie była gotowa. A tymczasem Amelka, zamiast mopować, plan dnia miała zupełnie inny. Kosmetyczka, paznokcie i zasłużony chill po wakacjach. Ale zanim pokażemy efekt końcowy, cofnijmy się o tydzień, bo przez siedem dni Amelka żyła w stanie ciężkiego jetlaga. Oj, Amelko, pomożesz mi?
Oj, jestem taka zmęczona, mam jetlaga.
O, dobrze, że jesteś. Słuchaj, może powiesiłabyś pranie?
Nie, wiesz co, mamo, mam jetlaga. Fajnie, fajnie, że tam idziecie, ale ja zostanę, bo mam jetlaga.
Nie mogła wynieść śmieci, bo jetlag.
No, dziewczyny, chciałabym się z wami spotkać strasznie, no ale no, mam jetlaga, sorry.
Nie mogła pomóc w kuchni, jetlag. Nie mogła podać pilota, no, bo wiadomo, jetlag. Tyle, że jak się okazało, jetlag miał na imię Roblox. Ale przynajmniej pazurki zrobiły się same. Magia jetlaga.
I co, pewnie w tych paznokciach nie możesz sprzątać? Kolejna wymówka. Wysprzątałam wszystkie te okno za ciebie. Mam już tego dosyć. Przestań sobie robić te zdjęcia, bo mnie to denerwuje.
Dziewczyny, przestańcie się kłócić, a ty, Hania, nie przesadzaj, ładne ma te paznokcie.
Dla mnie to totalnie Miami vibe.
No ale mamo, ja nie rozumiem. Ty pozwoliłaś jej zrobić jakieś szalone paznokcie raz i to było na balu smoklasisty. I one nie były aż tak przesadzone jak te. A teraz pozwalasz jej zrobić coś takiego?
No, no ale są wakacje, potem pójdzie do liceum, to będzie musiała to wszystko ściągnąć.
Jakoś w to nie wierzę.
Dobra, to chyba mogę pokazać mój pomysł na moje następne paznokcie. Jak oceniacie? To na rozpoczęcie roku szkolnego.
Nie ma opcji.
Dobra, żartowałam.
Ciąg dalszy nastąpi.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. W sumie tak samo jak to by było na tyle z moją szkołą, bo Amelka miała troszeczkę rację z tym, że możliwe jest, że mnie wylali, ale nie mogę wam więcej zdradzać. Jedyne, co wam mogę powiedzieć, to, że zmieniałam szkołę w tym roku już dwa razy i nie były to łatwe decyzje, ale no cóż, dowiecie się w kolejnych filmikach. Pa!